11 listopad 2021. Helmut Schmidt Haus. Die Zeit. Umieszczone jest to w sercu Hamburga, miejscu, gdzie mamy kościoły. Jest tu kościół świętego Piotra. Z tyłu mamy ratusz, który stoi na dwóch klasztorach. Tutaj mamy kościół świętego Jakuba. Helmut Schmidt zmarł 10 listopada w 2015 roku w Hamburgu. Wcześniej zmarł jego przyjaciel 10 listopada w 1984 roku zmarł jego przyjaciel Breżniew. Helmut Schmidt, Bundeskanzler od 1974 do 1982 roku. Organizator stanu wojennego 13 grudnia w 1981 roku. W Güstrow na spotkaniu z Honeckerem wspomagał władców polskich. Zorganizowali spotkanie w kościele. 37 tysięcy Stasi pilnowało tego porządku. Zaaresztowali bardzo wielu Niemców. Güstrow, miasto założone przez przodka polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. Tutaj mamy kościół świętego Piotra, Buceriusstrasse i najważniejsze miejsce właściwie świata, gdzie była wielka katedra zburzona przez władców świata doszczętnie w 1806 roku, kiedy Hamburg był pod okupacją francuską. Historia Hamburga jest niezwykła. Tutaj w tym miejscu Karol Wielki ufundował pierwszy kościół mariacki w 1810 roku. Potem był tutaj klasztor świętego Anskara, który został biskupem Hamburga 10 listopada 831 roku. W tym klasztorze umarł na wygnaniu 4 lipca 965 roku święty papież Benedykt V, 132 papież, Rzymianin urodzony w Rzymie 2 marca 915 roku. Po nim 192 papież, święty Celestyn V, urodził się 4 lipca w 1210 roku. Abdykował 10 grudnia w 1294 roku. Jest to niezwykły dzień, dlatego że tego dnia w Oliwie, w klasztorze cystersów, przekazano Pomorze Gdańskie księciu Przemysławowi II, prawnukowi świętej Jadwigi Śląskiej, która była wnuczką Jadwigi Wittelsbach-Dachau, i królowej Małgorzacie, która była, jej przodkowie budowali Hamburg, czterech Adolfów. Urodzona w Rzymie, urodzona w Berlinie w dniu śmierci świętego Ludwika 25 sierpnia w 1270 roku. I tego dnia, 10 grudnia w 1294 roku, domek nazaretański znalazł się w Loreto. 10 grudzień 1294, ten niezwykły dzień abdykacji Celestyna V, przeniesienia domku nazaretańskiego w Loreto. Dlatego tak ważna jest ta litania loretańska. No i przekazanie całego Pomorza Gdańskiego umożliwiło odnowę Królestwa Polskiego po 216 latach 26 czerwca 1295 roku. Dlatego też 26 czerwca w 1941 roku aresztowano w Warszawie 22 kapucynów, w Krakowie 12 salezjanów znanych Karolowi Wojtyle z jego parafii.
I to władcy świata wymyślili, tak jak bombardowanie Hamburga 24 lipca 1943 roku było na pamięć 700. rocznicy powstania diecezji chełmińskiej, do której to wszystko należało, 24 lipca 1243 roku. To był czas, kiedy tutaj w Hamburgu rządził Adolf IV Schauenburg, pradziadek polskiej królowej Bruno. Bruno, który organizował jako wysłannik papieża kolonizację, założyciel Braniewa, to od jego nazwiska jest, pośredniczył w zakładaniu Tczewa, który założył Sambor II, pradziadek polskiej królowej, jej babcia Małgorzata, królowa duńska, urodzona z Lubiszewa, założyła w dniu jej urodzin klasztor cysterek Świętego Krzyża w Rostocku. Władcy świata wiedzą o tym i panują, a głównym takim przestępcą to był właśnie Helmut Schmidt z Hamburga. Kolega Bruno Steckelbachera z Hamburga, zbrodniarza, który został szefem policji, który był szefem policji w Krakowie, który jest odpowiedzialny za mordowanie wielu ludzi, a umarł w Hamburgu 28 października w 1977 roku, żeby umożliwić Schmidtowi pojechanie do Oświęcimia. Po Oświęcim zakończył się cała sytuacja Oświęcimia zakończyła się 12 kwietnia w 1947 roku, kiedy nawrócony Rudolf Hess błagał naród polski o przebaczenie i tego dnia w Rzymie ukazała się Matka Boska, która była zapowiedziana 12 kwietnia w 1937 roku Luiginie Sinapi. Zapowiedziała również wybór ostatniego papieża, fatimskiego papieża Piusa XII. Jezu, ufam Tobie.